Nie, nie zapcham.
O, witamina.
Chciałem ci dać. Co to jest?
Krakowie.
Co, to, co, co ona ma za wagon z tyłu? Bo ona przyspiesza, a my zwalniamy.
A, bo my stoimy.
Příští stanice Ostrava Vítkovice.
Ło, jakie wagony. Chyba mu coś doczepili, wiesz, to jest podsuł. No.
Nie, to jest nie wstupujte.
No. Podsuł. Bateria ci się kończy, Lucja. W tej kamerze.
Dobra, kończ. No, to jest
Praha w Szolice.
równoległa, nie jazda.
Bo ona przyspiesza, a my zwalniamy.
A, bo my stoimy.
Příští stanice Ostrava Vítkovice.
Ło, jakie wagony. Chyba mu coś doczepili, wiesz, to jest podsuł. No.
Nie, to jest nie wstupujte.
No.
Podsuł. Bateria ci się kończy, Lucja.
Puścić.
Następny.
Penduś dołem jechał.
Wiem, Pendolino do Ostrawy. A wiesz, że tam już nie, nie wstupujte? W Ostrawie Svinov?
Tak?
Jak jedziesz, jak jedzie Pendolino?
Tak?
To jest na wstupujte?
Czemu?
Właśnie nie wiem. Chyba nie można kupić biletu od Ostrawy Hlavní do Svinowa.
No.
Albo Od Svinowa do Hlavní. Z tego może będzie lepiej, to będzie wyżej.
Co?
Z tego może lepiej, będzie wyżej.
No ale...
A to jest chyba taki stojak właśnie.
No. Można zakręcić gdzieś.
No dobrze, nawet tak.
Ale nie, do, dość tak na obraz.
Ale to fajnie, bo ta kulka tak stabilizuje, jak jest na przykład.
No. Nie zaślepka.
Ja to tu włożyłem.
Aha, żeby mię miękko chyba było, nie?
Może żeby tego nie dotykało i się telefon nie niszczył.
No, no.
RegioPanter.
To będziesz miał sprawdzone.
Ostrawa Witko.
Tym do, do Cieszyna pojedziemy.
sto szesnaście.
Ostrava Vítkovice.
O! Tu tramwaje jeżdżą.
No, jaka linia?
Jedenastka na pewno właśnie minęliśmy.
A o której będziemy?
Piętnasta szesnaście.
Słyszysz, on nawet zna tramwaje w Ostrawie. Lucjan, słyszałeś?
Co?
On zna nawet tramwaje w Ostrawie.
Tak?
No, jedenastka jeździ. Tramwaj.
Nie, bo widziałam go.
Nie jeździłeś jedenastką?
Jeździłem... Y, nie, nie, nie jeździłem, bo to jest linia specjalna.
Pajączek, nie?
No. Tak. A myślisz, że jakby jakiś towar poszedł na przelocie sto dwadzieścia, to by mi to zwiało?
Tak.
Příští stanice Ostrava Kunčice.
Nie, bo wtedy będzie może tak robić. Wtedy może tak robić.
Nie no, wszystkie. Jeden z jednej strony, drugi z drugiej, tak zrobić i...
Pryst.
Bo my teraz wjedziemy na tą samą linię, którą żeśmy jechali, ale z drugiej strony. Bo byśmy jechali przez Kuncice, teraz jechaliśmy przez
No.
Kuncickę.
Ostrawę e, Hlavní Nádraží, a teraz
Kuncickę.
Mm.
jedziemy w drugą stronę i wjedziemy.
Kuncickę.
Czyli trochę tą górą zaraz będzie ta linia. O, widzisz? A myśmy jechali dołem.
No, no, no.
Mm. A teraz tutaj wjeżdżamy.
Następny jest Stret, nie?
Hmm?
Kuncicki.
Kuncice.
A potem Stret? Hmm?
Eee, co? Z, e, e, nie, my nie jedziemy przez Stret. Stret jest tam.
Ostrava Kunčice. Přestupní stanice pro směr Frýdek-Místek a Frýdlant nad Ostravicí.
Ale ładne. No.
A powinien jeszcze powiedzieć e, Frýdek Místek, a Ostrawa Hlavní Nádraží.
Nurek.
Albo Ostrawa cztery. O, musiał czekać. trzydzieści, a nie. Odjedzie planowo.
No, bo tu też ma skomunikowanie.
Ale jest dużo, duży ruch tutaj.
Musi minutkę poczekać. O.
Ale coś ci tu nie.
No. Za mało pamięci albo... Mhm.
Coś się stało.
Dalej tak, tak, nie?
Nie, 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 jest okej.
Tak.
A tych D B chyba tu nie było, czy coś tego.
Příští stanice Ostrava Bartovice.
Mm.
Bartowica. Dogoni nas ten, czy nie?
Nie.
Skąd wiesz?
Bo my tu już odbijamy.
Odchodzą.
A ten tam jedzie.
Szkoda, że nas nie
O, i tu żeśmy przyjechali stąd, Lucjan.
No, no.
Bartowic.
Do fabryki.
Tu jedziemy z drutem, a tam jest...
Nie, tu jest drut. Patrz.
O, jedzie, dogonił nas. A jednak.
Tam jeszcze jest drut, ale przez pewien moment.
Czasowo, o, dobry. Później, nie?
Ostrava Bartovice.
A jak zamówili te, to mogli więcej ich zamówić.
Panie Darku, ze składu.
dwa dziewięć dwa jeden z Opawy wychod do czeskiego Cieszyna.
E, tak, jedziemy e, Regio Panterem. Wszystkim.
Dołączamy się.
Mm.
Dołączamy się, pozdrawiamy.
I jesteśmy w Havířowie.
Havířov słucha.
Pozdrawiamy.
Okej.
Toalety skończą.
O kurczę.
Co się stało?
To w Kajsce? Nie.
Wielkopolski.
Mm.
Co, wleciała, czy co?
Nie, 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 no tak se jadą.
I pies.
Stanice Horní Suchá.
Horní Suchá.
Horní Suchá.
Ale ci powiem, że też tak góra, dół, góra, dół. Z czego to masz to?
Odiska to jest schemat y, kolei śląsko-morawskiej.
Aha.
Czyli tutaj, nie? I my teraz jedziemy tutaj.
No, no.
Będą Albercice czeskiego Cieszyna i czeski Cieszyn.
Mhm.
I wysiadamy.
Mózg tak działa. Jakby co w kontakcie tam na ten czerwiec. Kurczę, dobrze było, jakby się to udało. Kurde, prelekcje jakieś, jakieś coś, żeby naprawdę to fajnie zrobić, można to fajnie zorganizować. Nie trzeba dużo pieniędzy, bo to tylko trzeba salę i, i byłoby ciekawiej, ludzie by się spotkali i nie trzeba jakiś nie wiadomo czego, nie? Kurde, mówiłem z Przemkiem i decydy dawno, myślałem, że on coś może ruszy, że ten, wtedy jeszcze jak my byli.
Příští stanice Albrechtice u Českého Těšína.
Kurde, bushcrafterzy potrafią się zrozumieć, potrafią tak, wiesz, tak zrobić, taki, taką, taką tą. Outdoorowcy też potrafią, ci potrafią, mu z muzyki też chłopaki potrafią, z urbexu potrafią, urbexomanię sobie obejrzyj, to naprawdę towarzystwo takie, że... A tutaj, no nie ma takiego parcia, takiego... Mo- można nawet wiele rzeczy załatwić, ci powiem.
Nie, bo to... Bo, wiesz co, bo ile urbex jest taką typową domeną osób dorosłych, o tyle takie podróże kolejowe no już trochę mniej.
Nie, nie, wiem, że...
Pamiętaj, że też wiele osób w, w, w takich podróżach kolejowych robi to dla pieniędzy.
No, no, no.
I tu jest różnica. W urbexie to jest pasja.
To jest pasja. No, no, no.
No, a tam, wiesz, ktoś tam może coś i lubi, ale zauważył, że jest to fajny sposób na pieniądze, no więc korzysta z tego.
No, no.
Że ja myślę, że tu jest y, taka różnica. My znamy bardzo wielu fajnych takich, y, takie osoby, naprawdę super, super młodych, starszych.
No, wiem, wiem, bo też mieliście materiał, że
Y, natomiast tak, no myślę, że tu jest ta różnica, wiesz. O ile urbex jest taką dość młodą dziedziną, tyle podróże kolejowe już jest starą i, i dlatego już wiele osób chce na tym wypłynąć, chce na tym zarobić, a wtedy no nie ma przyjaźni.
nie ma, no, no.
To jest konkurencja.
Każdy zawsze konkurencja. No tak, no.
O, więc to myślę tak należy do tego podejść. No taka ich, hmm, taki ich pomysł, okej.
Albrechtice u Českého Těšína.
No, no. To aż jest takie, kurde, wszyscy potrafią, a...
Każdy ma swój cel, swoją drogę i nią idzie.
To potem wypadają rzeczy. No i tu jest ciekawość, bo tu masz, zobacz, dyżurnego ruchu i on daje sygnał, to idź sobie popatrz.
No. Aha.
I on pociąg nie podjedzie bez jego sygnału. Jest tak. Czego szukasz? Jak ja wiem, jak ja wiem. Panie, jak ja wiem.
No, no, mieliście taki film, nie?
Kiedyś dawał.
Że chorągiewką i chyba i dawał.
Mm. My mamy tam takie nagrania, że, mm, że on dawał.
Na tej wąskotorówce też macie fajny materiał zrobiony. Widoczki ładne.
Teraz tu będzie pod nami linia do e, Cieszyn-Bohumin. Ten fragment.
Mhm.
Příští stanice Chotěbuz.
Tak naprawdę na wsi Ostrawa Hlavní nádraží.
Mm. To już można zbierać. Bo będziemy za dziesięć minut. Co to znaczy Bend?
Nie wiem.
A zatrzymujemy się przy tej banie?
O, piętnasta dwadzieścia jeden, zobacz, ten jest jeszcze więcej opóźniony, ten do mostów.
No.
Widzisz, ten jednak więcej opóźniony, ten do mostów Jabłkowa.
Już prawie dojeżdżamy. Też fajnie. To kurde, faktycznie, żeby ciemne to...
Chotěbuz.
No. Nie lubię, ale...
Po co będzie?
No bo to tak prawie, nie? O, o szesnastej. No tak prawie.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need
No. Wrota się zamknęły. No.
Nasza pantera tu kończy.
Mocno trzymam. W Ciężkim Cieszynie można było powiedzieć, że na razie ten etap jest skończony. Czyli kończymy materiał z Czech, z Republiki Czeskiej. No i co? Zawsze wszędzie koleją, tanio, wybitnie, bezpiecznie. Ruszamy dalej. Tu mamy Artura, który dzielnie tutaj walczy z ujęciem. Tu mamy Przemka, yy, też, który walczy z ujęciem. No i co? Kończymy przygodę ze znajomymi.
Dzięki, Krystian, za wspólną przygodę.
No, dzięki, dzięki, hej.
Hej. Było miło.
Dziękuję. No i co? Teraz ja was gdzieś muszę zaprosić. <laughs> Zawsze do usług.
Na kółeczko.
No o, na kółeczko. Dobrze, że nie na jednego. <laughs> No, no to na razie bawcie się dobrze, no i ruszamy dalej już później w następną trasę. Zawsze i wszędzie koleją. Polecam kanał, wbijać Mały Kolejarz, także tutaj jest szef, kierownik, który już myśli nad następnym ujęciem i następnym kółeczkiem. Pewnie i za chwilę coś wymyśli i wrócimy jutro albo pojutrze, <laughs> także lepiej trzeba się ewakuować. No i tu Przemo, no i ruszamy dalej. Yeah!
Idziemy zobaczyć chyba ten skład.
Yo!
Nie będziemy czekać na auto, nie będziemy czekać. Artur, idziemy.
Jak mówię ci, on za pięć minut odjedzie.
Dobrze, ale my już idziemy. Nagraj sobie go i...
Idziemy. Ci powiem, fajnie, fajnie, ale tak lekko czuję zmęczenie.
Nie wiesz.
Artur, idzie.
Ale czekaj. Czemu tu nigdzie nie ma internetu?
Kurczę, no, no tą fa fasadę to ma jak w Bielsku. Tą górę i ten z drugiej strony wygląda no idealnie. Tak samo.
Proszę bardzo. dwadzieścia cztery.
Ten żeśmy przyjechali.
Idziemy.
dwadzieścia trzy, no pięć minut.
I, idziemy, Artur, idziemy, już go nagrywałeś tyle razy, idziemy.
No i...
Chodź, no i...
O.
Ale skąd wiesz, że on pojedzie?
Idziemy.
Dobra, chodź, idziemy.
Ale on jedzie!
No jak jedzie, jak czeka.
No.
Pani sprawdza zegar. Tak.
Osobní vlak číslo dvacet devět čtyřicet tři linky
Ostatni kuk na, na wyjście, Artur obchodzi i, i idziemy.
Kamera w kamerze.
W kamerze, w kamerze.
<laughs>
No, ładnie widać. Czekaj. Złapie ostrość?
Może trzeba... O?
Czekaj.
No nie łapię się.
No musisz na, na łapę. Nie, nie złapie ostrość.
Nie chcę.
Dobra, chodź, bo nam tata odjedzie, a... Idziemy, idziemy, no nie ma co. Jak tata to wygląda, jak tutaj był, pozował do czegoś. Jeszcze ci brakuje gitary. <laughs> Jeszcze ci...